Uuu. Uuu. Konie są? Tak? Ajku. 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 Dzień dobry wszystkim ponownie. Dzisiaj zapraszam Was z naszego terenowego biura nagraniowego, czyli z pokoju Leona. Dzisiaj pogoda nie dopisuje. No jest książka. Jest ciepło, jest duże zanieczyszczenie powietrza, więc nie wychodzimy. Nawet w maskach, gdy jest zanieczyszczenie, to właśnie nie wychodzę z małym, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Więc dzisiaj na krótko z takiego naszego przenośnego <laughs> dzisiaj biura. Trochę zaczniemy sobie wątek wielojęzyczności. Czy moje dziecko, czy Leon mówi po koreańsku? Leon jeszcze niewiele mówi, czy to po polsku, czy to po koreańsku, ale rozumie polecenia w obu językach, czyli zarówno po polsku, jak i po koreańsku. Jeżeli chodzi o odpowiadanie, to zazwyczaj odpowiada po koreańsku. Tak mówi po koreańsku, nie mówi po polsku. Mówi mama i tata zarówno po polsku i po koreańsku. I coraz więcej mówi tak po swojemu, jak można zauważyć. Jeżeli chodzi o samą wielojęzyczność, zanim Leon się urodził, robiłam sobie różne założenia, jak to będzie wyglądać u nas w domu. Myślę, że jeżeli ktoś chociaż trochę interesował się wątkiem wychowania wielojęzyczności, na pewno napotkał się na metodę OPOL. Jest ona jedną z najbardziej chyba takich popularnych metod, o której łatwo też można znaleźć informacje. OPOL to nic innego jak jeden rodzic, jeden język. Czyli mama mówi w swoim języku, tata mówi w swoim języku. I też tak sobie troszeczkę założyłam, że tak będzie, że na pewno będąc w domu z Leonem będę mówiła do niego tylko po polsku, mąż będzie mówił tylko po koreańsku. I już jak będziemy wspólnie, to też tak jakoś wyjdzie. <laughs> Ale urodził się Leon i rzeczywistość zweryfikowała moje założenia i plany. I nie stosujemy się stricte do tej metody. Tak. Kionincia to ta. Tak, nie stosujemy się stricte do tej metody. Wygląda u nas to tak, że ja będąc z Leonem w domu staram się głównie mówić do niego po polsku, jak jesteśmy w dwójkę, ale nie ukrywam, że naturalnie mi się coś wymsknie po koreańsku, więcej lub mniej. Koreański jest teraz dla mnie takim naturalnym językiem, którym posługuję się na co dzień, więc nic dziwnego, że będąc w domu z dzieckiem czy gdzieś na spacerze też coś powie mi się po koreańsku, potem staram się zrobić stop i zacząć mówić po polsku, ale nie robię sobie z tego żadnych wyrzutów, jest to dla nas naturalne po prostu. Jeżeli jesteśmy w domu w trójkę, to mówimy po koreańsku. Jeżeli jestem na zewnątrz, gdzieś na przykład, nie wiem, w kawiarni, czy jesteśmy na spacerze i rozmawiam z innymi osobami, to też Leon słyszy, jak mówię po koreańsku. Nie są to może jakieś częste też zdarzenia, są takie typowe, codzienne kwestie. Idę do sklepu, pytam o jakiś produkt, jestem w kawiarni w oczekiwaniu na zamówienie, rozmawiam tak zwanie o pogodzie. No właśnie, nie? No, mamy książkę o pogodzie, o wszystkim i o niczym. I Leon też słyszy, że mówię po koreańsku. Chodzimy też na zajęcia dla dzieci do domu kultury, do Centrum Kultury. I tam też zajęcia są po koreańsku. I tam też Leon słyszy, jak mówię i rozmawiam z innymi mamami, z nauczycielem, czy zwracam się do dzieci też typowo po koreańsku. Nie wprowadzamy języka angielskiego. Z prostego względu, że angielski to nie jest mój język, to nie jest też język mojego męża. Żaden z nas nie jest też nauczycielem języka angielskiego i nie będziemy wprowadzać dodatkowego języka, czyli to u nas ta wielojęzyczność jest naturalna, nie jest to ta wielojęzyczność zamierzona, gdzie wprowadzamy dziecku język, który nie jest naszym językiem ojczystym. Także Leon będzie uczył się języka angielskiego razem z innymi dziećmi, idąc do przedszkola, do szkoły. Tak, Leon?
I to jest właśnie Leona tak po koreańsku. De! <laughs> Tak. Czy staramy się jakoś inaczej specjalnie wspierać rozwój języka? Na pewno czytamy dużo książek, ale myślę, że to bez znaczenia, czy ktoś w domu wychowuje dzieci więcej niż w jednym języku, czy w takim standardowym domu. Zawsze staramy się czytać dużo książek. U nas książki są po polsku i po koreańsku, chociaż nie ukrywam, że ostatnio jest niestety więcej po koreańsku. Muszę znowu zrobić jakieś zamówienie na książeczki po polsku. I nie jest to dla mnie żadnym problemem, że mały przyniesie książkę po koreańsku, czytamy po koreańsku, przyniesie po polsku, czytamy po polsku. Także też nie robię dla siebie takiego wymagania, nacisku, że teraz naprawdę tylko w 100% po tym polsku będę do niego mówić, tylko po polsku czytać i wszystko będziemy robić po polsku. Nie, bo to nie byłoby dla mnie naturalne. Póki co funkcjonujemy w ten, a nie w inny sposób. Ja łączę dwa języki, bo jest to dla mnie naturalne. Tak samo jak naturalne jest dla mnie, gdy jesteśmy razem z mężem, że rozmawiamy tylko po koreańsku. Ale też nie ukrywam, że chcę i mówić i czytać małemu po koreańsku i uczestniczyć właśnie w tych różnych dodatkowych zajęciach dla dzieci, które są w Centrum Kultury. Z tego względu, że mąż dużo, dużo pracuje. Można powiedzieć, że tak typowo po koreańsku, w zależności też od projektu, który aktualnie nadzoruję. Obecnie ze względu na nowy projekt wraca naprawdę późno do domu. Przeważnie widzi małego, jak już śpi, więc mały nie ma takiego kontaktu z koreańskim z tatą przez tatę. Więc siłą rzeczy chcę też mu troszeczkę ten koreański wprowadzić, zwłaszcza jak są takie okresy, że tego tatę widzi mało i nie może obcować z tym koreańskim poprzez spędzanie czasu z tatą. Tak jak wspomniałam na początku, mały jeszcze niewiele mówi. Czasami jak się rozgada, to próbujemy z mężem zgadnąć, czy teraz mówi bardziej po polsku, czy po koreańsku. Na razie rozwój małego jest prawidłowy. Mówi pojedyncze słowa, naśladuje zwierzęta. Także o to nie mam zmartwienia. Zobaczymy, jak będzie później. Niedługo najprawdopodobniej Leon pójdzie do żłobka, więc wtedy też poprzez obcowanie i z innymi dziećmi, z nauczycielem, myślę, że ten koreański stanie się u niego siłą rzeczy dominującym. Już robimy drogę i będziemy budować tak. Poczekaj, to tutaj musimy zrobić miejsce.
Tak, hop. Może być tutaj ta droga? Dobrze. Tak, także będzie dla niego tym językiem pewnie dominującym. Czy sprawi to, że zacznę nagle w 100% mówić do niego po polsku? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Na pewno będę obserwować rozwój. Co, żabka? No tutaj będzie ta droga. Mamy małą dramę, zastanawiam się. Źle zbudowałam chyba drogę. Gdzie ma być ta droga, misiu? Tu. Dobrze. To jest tymczasowo zażegnany. Witamy z naszej autostrady. Tak, także podejrzewam, że stanie się dla niego językiem dominującym, gdy zacznie w takim szkolnym życiu uczestniczyć. I myślę, że wtedy na bieżąco będę obserwowała rozwój jego języka i koreańskiego, i polskiego, i stosowała odpowiednie interwencje, czy będę wspierać rozwój jednego czy drugiego języka. Także nasza wielojęzyczność w domu aktualnie właśnie tak wygląda. Dopasowujemy do sytuacji, do potrzeb małego. Także pokrótce opowiedziałam, jak to wygląda u nas. Myślę, że na dniach możecie się spodziewać krótkiego filmiku. Nie wiem, czy z Leonem, czy tylko ze mną, w którym opowiem o takich konkretach, jak to wygląda książkowo, z jakimi informacjami można się spotkać. A dzisiaj mieliście okazję podejrzeć troszeczkę, jak to wygląda. U nas nie jest łatwo. Nie jest łatwo. <laughs> Nie jest łatwo budować drogę, parking i jeszcze nagrywać filmik, zwłaszcza, że chce się być skupionym na tej kruszynce. Dlatego też zastanawiam się, w jakiej formie będą filmiki. Na pewno filmiki z naszych wyjazdów będą w podobnej formie jak dotychczas. Może zmieni się tylko to, że będę też podczas kręcenia samych filmików trochę opowiadała o miejscu, w którym aktualnie jesteśmy. I wtedy na pewno będziecie mieli okazję zobaczyć i Leona, i mojego męża, bo żadnego z nich nie wygonię gdzieś poza kadr. A pozostałe filmiki, czy będą nagrywane ze mną i z Leonem wspólnie, czy będę sama, jeszcze nie podjęłam takiej decyzji. Na pewno nie chciałabym, żeby za każdym razem Leon uczestniczył w nagraniu.
Tak sobie myślę, że nie chciałabym, żeby się przyzwyczaił aż tak do obcowania z kamerą, do tego, że jak jest mama, jest też kamera. Ale zobaczymy, bo nie ukrywam, że tego czasu jest mało. Starałam się nagrywać podczas drzemek, ale drzemki to jest czas cenny też dla mnie na zrobienie czegoś w domu, na zregenerowanie się przed kolejnym spacerem czy wyprawą na placem zabaw. Także zobaczymy, jak to wszystko się będzie układać. Na dzisiaj to myślę, że już <laughs> zobaczymy, co uda mi się zmontować z tego nagrania. Tak, Leon? D? Masz parkingi, tak? Dobrze. Pożegnamy się. Pa, pa. Do zobaczenia. <laughs> Tak, moje dziecko jeszcze nie jest przyzwyczajone do kamery. Spróbujemy zrobić papa. Papa. Do mamy? <laughs> No to mi pomacha, no to idę. Do zobaczenia.